Bartolo Longo. Od kapłana szatana do apostoła różańca. Rozdział dwudziesty siódmy. Bóg jest miłością. Każdy chłopiec to kolejna opowieść o zbrodni i przebaczeniu. Na jednym ze spotkań, w którym wzięło udział wielu sławnych pedagogów, brat Różaniec opowiedział wzruszającą historię. W zakładzie wychowawczym mieszkało dwóch synów wielokrotnego mordercy i żonobójcy, który przygotowywał się na śmierć. To rozbudzało w nim rozpacz i prowokowało do bluźnierstw przeciwko Bogu oraz ludziom. W tym czasie jeden z jego synów, Massimiliano, przystąpił do pierwszej komunii. Tuż po tym, gdy wraz z innymi chłopcami klęczeli przed ołtarzem, Bartolo zbliżył się do nich i zachęcił do modlitwy za swoich rodziców. Modlili się tymi słowami. O dobry Jezu, który z miłości do nas zechciałeś zostać uwięziony, bity i wyśmiany, a potem przelałeś swą krew na krzyżu. Ach, przez Twoją miłość, która kazała Ci zostać naszym więźniem w Eucharystii, a w tej chwili w naszych sercach, wysłuchaj naszych modlitw, które zanosimy za naszych rodziców w więzieniach. Pociesz ich w tym dniu, tak uroczystym dla Twojej i naszej Matki Maryi. Jak nas nawiedziłeś dzisiaj, nawiedź i naszych rodziców w więzieniach. Daj im poznać Twoją miłość, która ich uczyni dobrymi, cierpliwymi, zdanymi na wolę Bożą. Daj im żal za grzechy. Po nabożeństwie wszyscy chłopcy pisali listy do swoich rodziców. Kiedy list Massymiliana dotarł do jego ojca i ten dowiedział się, że syn nie jest głodny i nie błąka się w łachmanach, ale chodzi do szkoły i właśnie przystąpił do pierwszej komunii, że jest szczęśliwy i nie tylko przebaczył ojcu, lecz także modli się za niego, omdlał i padł na posadzkę. Strażnik więzienny donosił później, że kiedy doszedł do siebie, był już innym człowiekiem. Odtąd nie rozpaczał, nie przeklinał i nie popadał w obłędne myśli. Wkrótce nadeszła jego odpowiedź, przedśmiertny list, a w nim testament. Starajcie się przede wszystkim być dobrymi chrześcijanami, a wtedy będziecie też dobrymi obywatelami i unikniecie tego nieszczęścia, jakie mnie spotkało. Nie żywcie do nikogo nienawiści. Wszystkim czyńcie dobro. Miejcie zawsze wielkie nabożeństwo do Najświętszej Panny.
I módlcie się za mnie, by mi Bóg okazał miłosierdzie. Kiedy dwa miesiące później umierał, jego ostatnimi słowami były błogosławieństwa i dziękczynienia, jakie wypowiedział, wpatrując się w szkaplerz Matki Bożej Pompejańskiej, otrzymany od syna. A ostatnie jego słowo brzmiało: Maryja. Sławni profesorowie i pedagodzy zastanawiali się, gdzie kryje się sekret wychowawczych sukcesów Bartola Longa. Ale on nie ukrywał przed nimi skutecznej recepty. Opowiadał, że jest nią modlitwa i praca. Praca uszlachetnia człowieka, a modlitwa go uświęca. Praca realizuje prawo naturalne, które jest prawem Bożym. Modlitwa zaś wznosi duszę do Boga. Lecz był jeszcze jeden sekret. Prawdziwa miłość. Bartolo tłumaczył czytelnikom Doliny Pompejańskiej, czym jest ta wielka siła, ta miłość nieziemska, nieludzka, lecz ta czysta miłość Boża, która mieszkała w sercu Zbawiciela, skąd rozlała się na całą ziemię. Miłość, która ogarnia wszystkie stworzenia i przyciąga ich do Stwórcy. Wyniki pracy wychowawczej w domu dla dzieci więźniów były niepodważalne. Przeciwnie pozytywistyczne teorie i eksperymenty, które wciąż pozostawały bez rezultatów. Bartolo jednak nie popadał w pychę, trzymał raczej zdrowy dystans. Napisał: nie idę za szkołą Salpêtrière, ani za szkołą w Nancy, ani za Lombrozem, ani za Fenim. Mój mistrz to Chrystus. Nie pogardzam nauką, bo prawdziwa nauka nie jest przeciwieństwem miłości. Bóg jest miłością i twórcą nauki. Jakżeż więc miłość i nauka mogą być w przeciwieństwie ze sobą, skoro wychodzą z jednego źródła? Zanotował też słowa, które stanowią najpiękniejsze podsumowanie jego pracy. Nie jestem przeciwnikiem nauki, ale tam, gdzie nauka sprzeciwia się miłości, tam ja zostawiam naukę i idę za miłością. Kiedy więc współczesna nauka rozprawia o tym, czy synowie zbrodniarzy mogą być wychowywani, czy nie, ja ich wychowuję. Gdy zastanawia się nad tym, jakie zasady wprowadzić do wychowania tak zwanych zbrodniarzy dziedzicznych, ja ich kształcę przez pracę i modlitwę. To mój sekret wychowawczy, praca i modlitwa. Zarzucają mi, że niczego nie osiągnę, bo w wychowaniu trzymam się już przestarzałych zasad Ewangelii, a nie reguł nowożytnej nauki. Odpowiadam na to, przedstawiając wam pierwsze owoce, rezultaty już osiągnięte.
I rzeczywiście, te owoce pracy wychowawczej mówiły same za siebie. Bartolo dowodził, że nie da się wychować dziecka tylko poprzez naukę alfabetu i tabliczki mnożenia. Nic też nie da przebranie biedaka z łachmanów w szkolny mundurek. Bez odnowy duchowej to dziecko pozostanie w istocie takim, jakie było przedtem. Stąd nacisk na nauczanie katechizmu i różańca, na kształtowanie żywej wiary. Bez wychowania w duchu Ewangelii trudno byłoby cokolwiek osiągnąć. I to też dowód na to, że Ewangelia musi pozostać obecna w życiu publicznym. W tym kontekście Bartolo, nawiązując do postulatów wolnomyślicieli, aby usuwać ze szkół lekcje religii i krzyże, dowodził, że doprowadzi to do wychowywania wrogów porządku społecznego, bo tam jest pokój, gdzie jest Chrystus. Po piętnastu latach prowadzenia domu wychowawczego dla dzieci więźniów, Bartolo mógł się poszczycić dojrzałymi owocami swoich wysiłków. Stu trzech chłopców, jak zanotował w tym czasie, już wykształconych i ukształtowanych, opuściło dom i rozjechało się po świecie. Młodsi wrócili do swoich rodzin, starsi poszli do pracy. Niektórzy synowie przestępców zostali duchownymi, inni karabinierami. Jeden został szewcem, kilku popłynęło za ocean, szukając szczęścia w dalekim świecie. W zakładzie stale przebywała przynajmniej setka chłopców, którzy pobierali lekcje życia pod okiem pompejańskiej matki. Co na to ówcześni pedagodzy i naukowcy? Paolo Lombroso, nazywany w Europie papieżem kryminologii, nie mógł pozostać ślepy na sukcesy Szkoły Chrystusa. Z czasem ten uczony, który zaprzeczał możliwości osiągnięcia dobrych wyników w pracy z dziećmi przestępców, zaczął się skłaniać ku tezie, że niektóre z nich da się jednak wyedukować. Bartolo dawał uczonym jasne przesłanie. Mniej książek, więcej zakładów wychowawczych. Nic bowiem nie wynikało z uczonej gadaniny, kiedy potrzeba było stale przyjmować kolejne dzieci. Jeden z więźniów napisał: Jestem skazany na dożywocie. Nie ujrzę już nigdy światła ani wolności, ale mam sześciu synów. Jeśli ich nie uratujesz, oni wszyscy pójdą za mną do więzienia.
Podobnych listów przychodziły setki. Czy Bartolo mógłby odmówić więźniom? Nie tylko przyjmował ich synów, ale też z myślą o nich samych napisał broszurkę, która miała ich skłaniać do nawrócenia. Zawarł tam wezwanie. Wzywaj Maryję, niech jej imię nigdy nie opuszcza twoich ust, nigdy nie odstąpi od twojego serca. Naśladując Maryję, nie zboczysz z drogi. Jeśli myślisz o Maryi, nie zbłądzisz. Jeśli trzymasz się blisko Maryi, nie upadniesz. Jeśli Maryja cię ochrania, nie masz czego się bać. Jeśli Maryja cię prowadzi, nie znużysz się. Jeśli Maryja ci pomaga, dotrzesz do nieba.